Hold up.
Swirl.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamikaze TV. Dzisiaj jest ze mną Mr. Chudy. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem z moim bratem otworzyć sobie jeden blisterek z całkiem nowiutkiej edycji kart, mianowicie FIFA 365. Blisterek zawiera 24 karty i dwie karty z limitowanej edycji. A więc bierzmy się za otwieranie. I mamy tutaj cztery saszetki i karty limitowane to James Rodriguez i Robert Lewandowski. Naprawdę, naprawdę! Jeżeli jest ktoś zainteresowany wymianą za te dwie karty, to piszcie w komentarzach.
Sorry, ja wybierałem.
Teraz otwórzmy sobie pierwszą saszetkę. Tutaj mamy International Star Sancheza. Tutaj mamy 12 Man Juventus Turyn. Dalej mamy bazówkę Van Rinia, bazówkę Akinfeewa, bazówkę El Ghaziego i bazówkę Martina. Druga saszetka. Dalej mamy Oriona, bazówkę. Bazówkę Proto, bazówkę Milanowa. I mamy sygnaturę Marco Verrattiego, to moja powtórka. Jeżeli jest ktoś zainteresowany wymianą, to piszcie w komentarzach. Dalej mamy Team Logo Atletico de Madrid i bazówkę Bueno. I teraz Damian otworzy ostatnie dwie saszetki.
Żebym karty nie przeciął.
No i pokaż, co trafiłeś. Tu mamy bazówkę Benzemy, Defensive Roca Royo, Teammate Peruzziego, Teammate Mandzukicia, Teammate Romero i Teammate Tosicia. I Damian otworzy ostatnią saszetkę. No i pokaż, co trafiłeś. Tu mamy bazówkę Jimeneza, bazówkę Rodę, bazówkę Marcisia, bazówkę Nastasicia, I mamy Goal Machine Leo Messiego, to też jest moja powtórka, jeżeli ktoś chce, to piszcie w komentarzach. I tutaj mamy, co to jest. To jest FIFA 365 CSK Moskwa, Galatasaray i Juventus. Na odwrocie mamy tutaj miasta. No, całkiem fajna karta. No to to była ostatnia saszetka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I mojego brata Damiana powinienem teraz opieprzyć, ponieważ tak mi wybrał blisterek, że prawie wszystko to powtórki. No więc dajcie łapkę w górę dla Damianka.
Dajcie łapkę w górę, proszę.
No to to na tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.